Siemanko panie i panowie, witam was po raz pierwszy z pokładu RS-a. Jak już pewnie widzicie po tytule filmu, biały Street został sprzedany. Pierwsza osoba, która tak naprawdę przyjechała go oglądać, po prostu go kupiła. Będzie teraz sobie śmigał gdzieś po ulicach Poznania. W związku z tym została też zaktualizowana nazwa kanału do końcówki informującej o modelu, na jakim obecnie się poruszam, czyli zamiast 675 mamy teraz GRU 765. Taka zmiana kosmetyczna, można powiedzieć. Słuchajcie, trochę mnie nie było, trochę filmów nie wrzucałem, bo nie było kiedy. Przez ten czas około zrobiłem już RS-em jakieś 700 km, więc mogę pokrótce wam troszeczkę powiedzieć i odnieść się do tego, jak to wszystko wygląda względem 675R, bo często gdzieś tam mnie pytacie, czy jest sens w ogóle zmieniać 675R na RS-a. No, jest to bardzo ciężkie pytanie, ale według mnie no jednak warto, bo jest to już technologicznie nieco nowsze tutaj zostały zastosowane rozwiązania. Przykładowo w 675 nie było w ogóle ABS-u, kontroli trakcji, no tych systemów, które tak naprawdę wspomagają nam kierowcę. Dzięki temu ta jazda w jakichś tam trudniejszych warunkach no jest dla nas bezpieczniejsza. A jeżeli chodzi o takie główne, zauważalne różnice, to tak jak już kiedyś tam wspominałem, czuć rzeczywiście lekkość tego motocykla. Nie wiem, czy to jest kwestia wagi, bo tam niby katalogowo producent podaje około 20 kg na sucho, jest to różnica. Ale wydaje mi się, że to jest związane z tym, że no, te wszystkie tutaj też mechanizmy, układy no, są o wiele nowsze.
Bo różnica to jest tak naprawdę 7 lat między R-ką a RS-em. I rzeczywiście, szczególnie w zakrętach, czuć, że na RS-ie można sobie na więcej pozwolić. Quick shifter, no mamy tu tylko quick shifter do góry. Dla mnie, szczerze mówiąc, wystarczający. I działa bardzo fajnie. Polecam zmieniać biegi bez sprzęgła powyżej około 2,5 tysiąca obrotów. Wtedy bez problemu płynnie one nam wchodzą. Natomiast ja już jestem trochę przyzwyczajony, nieraz wolę sobie z tym sprzęgłem rzucić na tych mniejszych obrotach ten bieg. Nie ma problemu. Zawieszenie. Z przodu mamy Showa, z tyłu Öhlinsa. No czuć, że jest po prostu bardziej takie twardsze, może lepiej troszeczkę wybiera nierówności. Zdecydowanie lepiej jest, jeżeli chodzi o kwestię zawieszeniową. Hamulce. Co do hamulców, powiem wam, że jakiegoś takiego szału nie ma. Ja miałem w RC wymienione z przodu tarcze na nowe i klocki. I bardzo podobnie, jak nie można powiedzieć tak samo, przód hamował. Tył jest natomiast tak samo słaby jak i w RC, tak samo w RS-ie. No mogli się tu troszeczkę lepiej postarać, żeby ten tył był troszeczkę lepszy. Natomiast jeżeli chodzi o hamulce, co mnie tutaj zaskoczyło, tutaj przy dźwigni, przy klamce hamulca przedniego mamy regulację jakby skoku tłoczka. Możemy sobie wybrać od 19 do 21 i im ten skok jest wyższy, tym ta klamka jest jakby twardsza. Spoko. Bardzo fajne rozwiązanie. Wyświetlacz czytelny plus Bluetoothem, dużo tutaj bajerów jest jakiś, można sobie jakieś tam muzykę przełączać, GPS-a, średnie spalanie, różne tryby, style. No jest tego troszeczkę, można się pobawić.
Co mnie tutaj zaskoczyło, to ostatnio miałem taki przypadek, że musiałem po zmroku wracać do domu i powiem wam, że światła te LEDowe w RS-ie, no to jest bajka. Jak wrzuciłem sobie wieczorem na długie, to można powiedzieć, że porównywalnie już lub lepiej świecą one niż w aucie. Także no jazda po zmroku na pewno jest o wiele bardziej przyjemniejsza na tych światłach niż jak to miało miejsce w RC. Jeżeli chodzi o oddawanie mocy, no powiem wam, że jest tutaj jakby tak bardziej liniowo, bardziej jakby delikatniej. Mniej agresywnie może jest ta moc oddawana niż w RC. Takie są moje odczucia. Oczywiście czuć tą moc i przyspieszenie, natomiast wydaje mi się, że w RC było to troszeczkę jakby bardziej agresywne. Takie moje subiektywne odczucie. Co dalej, jakie plany na ten motocykl? Więc powiem wam, że tak naprawdę nie przewiduję jakichś większych tutaj zmian. Dosłownie jakieś takie zmiany kosmetyczne, praktyczne. Między innymi na pewno wpadną rolki do stojaka, pod który można podłożyć motocykl. Tank pad jakiś wpadnie, żeby nie rysować zbiorniczka. Crashpady jakieś myślę, w razie czego lepiej, żeby były, niż by nie było. Myślałem też nad wydechem, ale w sumie ten nie jest najgorszy. Przy niskich obrotach, tak powiedzmy do 4000, jest cichutki, nie drażni, przyjemny dla ucha. Powyżej no już słychać, daje o sobie znać. Jeżeli miałoby to coś być dobrego, w miarę dobrych pieniądzach i nowego, to na razie na tą chwilę najlepszą opcją jest chyba wydech Dominatora. Ale tak jak mówię, na razie zostaniemy przy tym, co jest. O, śmiga mi się dość przyjemnie.
No więc jakichś zmian nie planuję. Myślałem też nad szybką, ale do tej owiewki jest, można powiedzieć, dość ciężko dostępna ta taka oryginalna szybka Triumpha przedłużająca tutaj tą owiewkę. O wiele więcej jest tych owiewek do wersji tej foliftowej i są one dość tanie. Do tej by trzeba było zapłacić około plus minus 400 zł gdzieś na eBayu. No i tak naprawdę był to jedynie taki aspekt wizualny, bo z tego, co tam gdzieś czytałem, to za wiele ona nie daje, nie polepsza. Płyny są po wymianie, dość nowe wyglądają, olej sprawdzałem, czyściutki, także no na przyszły sezon mam na razie spokój z tym. I chyba tyle z planów. Będziemy myśleć jedynie nad tym, jakie miejsca będzie można w przyszłym roku odwiedzić. No nie wszystko to, co sobie planowałem w tym roku, udało się zrealizować. Coś on tu oszukuje. O. Chyba łapie tira za mną. No niestety brakło czasu na te plany, na odwiedzenie tych miejsc wszystkich, które tam gdzieś sobie planowałem. Udało się zrobić wypad na Czechy. Udało się gdzieś po Dolnym Śląsku polatać. Gdzieś mam nawet materiał jeszcze, już na RS-ie byliśmy ostatnio takiego tripa sobie po Dolnym Śląsku zrobić, ale niestety mam tam w tych materiałach skaszanione audio i nie wiem, czy będę to wrzucał, bo tam w niektórych filmikach widzę, że nie ma w ogóle dźwięku albo coś tam harczy. Także się jeszcze nad tym zastanowię, czy w ogóle jest to tam wrzucać. I chyba tyle z mojej strony w tym sezonie. Pogoda już raczej łaskawsza nie będzie, bo mamy połowę października. No, chociaż kto wie, w tamtym roku jeszcze w listopadzie można było śmigać. Także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie szerokości, cześć!